Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj mamy wtorek, czwarty tydzień Wielkiego Postu. Czytamy dzisiaj fragment z księgi proroka Ezechiela w czasie liturgii Słowa Bożego. My natomiast teraz przeczytamy fragment z Ewangelii według świętego Jana, który też przypada na dzień dzisiejszy. Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy owczej bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca 5 krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, gdy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił tak wielkie rzeczy w szabat. Ten fragment z Ewangelii według świętego Jana myślę, że bardzo może poruszać nie tylko nasze serce, ale też i naszą wyobraźnię. Tak sobie wyobrazić tych wielu chorych, chorych w różnoraki sposób, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Najczęściej to byli zapewne ludzie biedni, tacy no jakby też odarci ze wszystkiego przez chorobę, którzy tam czekają w tych krużgankach i czekają na co? Na to, żeby jakby pierwszemu się dostać do wody tej sadzawki, jeśli ona się tylko poruszy. I wyobraźcie sobie, jest tam człowiek, który tak leży od 38 lat. 38 lat czeka, żeby się do tej uzdrawiającej wody dostać. A Pan Jezus do niego podchodzi i go pyta, czy chcesz wyzdrowieć. Pamiętam, że kiedyś, kiedy na katechezie w trzeciej klasie gimnazjum omawialiśmy ten fragment, taki jeden chłopak mówi, ale siostro, to pytanie od czapy. No przecież jak on 30 lat, 8 lat chory, to wiadomo, że chce wyzdrowieć. Otóż nie wiadomo. I to jest też bardzo taka ważna rzecz dzisiaj do przemyślenia dla nas. Czy na pewno chcemy wyzdrowieć z naszych chorób? Bo jakkolwiek choroba bywa rzeczą trudną, to w przedziwny sposób może też dawać pewne profity. I może dlatego, zwłaszcza jeżeli te choroby dotyczą naszej osobowości, naszego stanu ducha, duszy, różnego rodzaju takich wewnętrznych obciążeń, my często nie chcemy z nich wyzdrowieć. Bo wygodniej jest nie męczyć się nad sobą, nie podejmować wysiłku, pracy nad sobą, takiej zmiany wewnętrznej. I jak się człowiek przyzwyczai na przykład do życia w grzechu albo do życia w jakiejś słabości, w tej właśnie takiej duchowej chorobie, to pytanie, czy chcesz wyzdrowieć, jest bardzo zasadne. Bo jeśli człowiek chce, to podejmie konkretny trud i konkretny wysiłek. Nie? Ten się tutaj tłumaczy, Panie, nie mam człowieka, ale nie mógł się z kimś umówić wcześniej. Przez 38 lat nie można było wymyślić, kto by mógł mi pomóc się tam dostać. To jest naprawdę bardzo istotne pytanie do mnie i do ciebie. Czy chcesz wyzdrowieć? Czy naprawdę chcesz? A jeśli chcesz, to co konkretnie robisz? I proszę, nie odpowiadajmy, modlę się. I żeby było jasne, modlić się trzeba codziennie, wiernie i wytrwale. Ale sama modlitwa nie wystarczy, bo my nie jesteśmy tylko duchem. Mamy ciało, mamy psychikę, mamy rozum i człowiek cały musi być zaangażowany w wewnętrzną przemianę.
A tej wewnętrznej przemianie Bóg pomaga i o tym mówi to pierwsze czytanie, o tych wodach wypływających ze świątyni, że te wody niosą ze sobą życie, że te wody są takie sycące, orzeźwiające i jest to piękny symbol Bożej łaski. Kiedy właśnie przychodzimy do świątyni, korzystamy z sakramentów, przyjmujemy je, karmimy się Słowem Bożym, karmimy się Słowem Pana, to Pan nas ożywia, jakby nasyca, jak taką roślinę uschniętą gdzieś na pustkowiu, na nowo swoją łaską może przywrócić do życia, ale potrzebna jest nasza współpraca, konkretny wysiłek. Mamy też dzisiaj Psalm 46, w którym jest mowa o tym, że Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, że jest pomocą w trudnościach, ale dalej czytamy: nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. I znowu trzeba to sobie wyobrazić. Jakbyś się poczuł, jakbyś się poczuła, jakby się zaczęło trzęsienie ziemi. Jakbyś nagle widział, że góry się zapadają, po prostu świat jakby zanika w przepaść. Co trzeba mieć, żeby się nie bać? No ogromne zaufanie do Pana Boga. I właśnie takie ogromne zaufanie znowu miała Maryja. Jej ziemia pod nogami się zatrzęsła, kiedy stała na Golgocie. Dosłownie też. Jakby wszystko jej się zapadło, bo jej syn umarł na krzyżu, a Maryja stała pod krzyżem z ufnością. Więc prośmy dzisiaj też Maryję, żebyśmy mieli taką ufność w pracy nad sobą, żebyśmy mieli odwagę podejmować konkretny trud i wysiłek. Maryjo, Matko wewnętrznej przemiany, módl się za nami. Amen.